Hej, siemanko, Minecraftowi przyjaciele, to ja, wasz ulubiony youtuber Laki i właśnie prowadzę swojego synka, Franka, na lekcję z policjantem.
Uhu. Tak, ja jestem synkiem waszego ulubionego youtubera. Uhu. I teraz właśnie ja się, tato, nie mogę doczekać. Jak myślisz, co tam policjant może mówić na takim spotkaniu?
To będzie lekcja bezpieczeństwa, jak ogólnie wezwać służby policyjne, jeśli coś się dzieje, jak korzystać właśnie z telefonu. O, to już tutaj się dzieje, zobacz.
O, patrz.
Dzień dobry, dzieci, witam bardzo serdecznie.
Patrz, Antek z twojej klasy i Rafał.
Myślę, że już wszyscy dotarli.
O,
O.
O, Franek!
dzień dobry, ja zostawiam tutaj synka.
O, dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. Na pewno się przyda mu pomoc w dzwonieniu telefonem. Dobrze, to dzieciaki tak. Mamy tak, możemy dzwonić na 112 na telefonie.
Wow, jak się edukują. To jest po prostu super.
No, to zapraszam Lakusia tutaj, Franka, sorki, na środek i proszę zademonstrować tutaj, jakbyś zadzwonił na pogotowie.
Nigdy nie miałem takiego telefonu, ale to 999.
Bardzo dobrze. Dobra, to ty już możesz iść do domu, bo już jesteś nauczony i zaliczony egzamin.
Łoja.
Proszę bardzo, do widzenia.
Łoja.
Wow, gratulacje, Franek, jak widziałem, jak ci dobrze poszło, po prostu dumny jestem z ciebie.
Dziękuję, do widzenia. Uhu, ale fajnie, naprawdę bardzo fajna i przydatna lekcja. Tylko tata, ja nie mam żadnego telefonu, żeby dzwonić. Ja nawet nie wiedziałem, jak tam ten telefon trzymać.
Ej, tatuś ci kupił specjalnie za lajki i subskrypcje, podziękuj też widzom, proszę, to twój nowy telefon.
O ja, tato, ale mega telefon. Ja, ale serio, jaki fajny i ja ile klawiszy ma, naprawdę, serio, ale się cieszę.
No, super, co?
O ja, no.
Leć tam się poucz, jak te numery. Ej, a w ogóle wy nie zapomnijcie kliknąć łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. No bo wtedy musimy też jeszcze Lakusiowi kupić ten telefon, a to się równa więcej pieniążków na serwerze, dlatego klikajcie łapeczki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, ale chwila. Lakuś miał przyjechać z wycieczki. Gdzie jest Lakuś? Lakuś miał tutaj być dzisiaj. Właśnie o tej godzinie się z nim umawiałem. Lakuś, jesteś tutaj? Ty, no nie ma Lakusia w domu. Proszę pana, proszę pana, mój synek jeszcze z wycieczki nie wrócił.
Nie wrócił z wycieczki, a miał panu dać znać telefonem, tak?
Tak, dzisiaj ogólnie właśnie miał wracać o tej godzinie. Już nawet 2 minuty się spóźnił, ja się martwię o niego.
Dobrze, idę zgłosić to wszystko i idziemy go niezwłocznie szukać. Proszę się nie martwić. Zaraz tu będziemy.
Dobrze, dobrze. Ja cię... Lakuś, jesteś może tutaj, może w garażu jesteś, nie wiem. Nie no, tutaj też go nie ma. Lakuś tam na dole, nie ma ciebie? Ej, pomóżcie mi szukać Lakusia, napiszcie, Lakuś, gdzie jesteś?
Wiu, wiu.
Może on zaraz odpowie, odpisze w komentarzach. Napiszcie w komentarzach.
Wiu, wiu, wiu.
O, proszę pana, proszę pana, to tutaj.
O, dzień dobry.
Tata, no cześć, w końcu jesteś, bo wiesz, co mi się stało? Ten telefon jest, ten co kupiłeś mi ostatnio, jest jakiś dziwny, naprawdę.
Telefon, który kupiłem, jest dziwny? Serio? Ale co z nim jest nie tak? To coś się popsuł, czy co?
No on, no nie wiem, on dzwoni, on jakieś dziwne sytuacje mi robi. Na przykład chciałem zadzwonić do ciebie, no i nie dodzwoniłem się, chciałem ci dać informację, gdzie jestem i w ogóle, a nie mogłem, bo coś się działo, no.
Serio? Coś się z nim dzieje nie tak. Mówisz, dobra, to go sprawdzimy.
No patrz, no sprawdzamy go, no.
Okej, dzwonię na telefon. Ty!
Ty, do wszystkich.
Ale on sam numery wykraca, ty!
Ej, on...
On teraz do Frani zadzwonił, czemu on sam wykręca numery?
Do Frani. Halo? No, co wy dzwonicie? Co chcecie? Ja jestem w pracy. No nie.
Ty, przez przypadek, rozłączam się.
Teraz... Halo?
Ty, a teraz, ty teraz znów wykręcę na przykład do dużego numer. Ej, o co chodzi?
No siemaneczko! Co tam?
Siema, ty, przez przypadek do ciebie zadzwoniłem, ty dobra, on mi telefon sam dzwoni, rozłączam się, pip, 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 pip. Co się dzieje z tym telefonem, ty?
No i co?
Ja go wyrzucę, daj mi go, ja go wyrzucę do góry, szybko, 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 szybko. Ja go wyrzucam do góry, ja go wyrzucam do góry, nie...
Ej, tata, co się dzieje?
Wow!
Co on Ej, tata, co to by się stało, jakbyś trzymał go w ręce?
Widziałeś? Ten telefon wybuchł.
No nie.
Dobrze, że go wyrzuciłem, Lakusiu. Ej, ja muszę ci ogólnie kupić nowy telefon, słuchaj, bo Frankowi dałem nowy telefon, już umiem dzwonić na służby porządkowe.
No.
Lecimy do sklepu ci kupić jakiś nowy telefon.
Cześć, cześć, dzieciaki. Ej, no to chodź szybko lecimy. I wiesz co? A co z Frankiem? Może mu też byś musiał kupić jakiś nowy, najnowszy telefon?
Nie, ogólnie słuchaj, już Frankowi dałem telefon i on bardzo się cieszy z tego powodu.
No.
A wy widzowie, teraz kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby kupić jakiś dobry telefon Lakusiowi, żeby nie był ogólnie zdenerwowany, że Franek ma telefon, a Lakuś nie ma, nie?
Dzięki widzowie, dzięki za łapki w górę.
O, sklep z telefonami, jest, zobacz tylko.
O, jest. Jest pan jakiś. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witamy w najnowszym sklepie z najlepszymi telefonami świata. Zapraszam. Czego państwo oczekują od nas?
Ja bym chciał taki super telefon, na którym mogę sobie zagrać w gierki, żeby się nie niszczył.
Ile telefonów? Tak, Lakuś chce ogólnie grać w Brawl Stars na telefonie i w Minecrafta na telefonie.
O ja, powstała nawet, tam jest wszystko, nawet jest YouTubers Go na telefonie, nawet gra, najnowsza gra powstała Siren Head.
Naprawdę?
Ja.
Siren Head? A,
Tak, że można się wcielić i nią grać tą postacią.
to chcielibyśmy ten telefon właśnie taki dobry.
O jacie, no to dobra, to tak, to polecam państwu dokładnie ten telefon. On dokładnie kosztuje 2,5 tysiąca lajków, ale jest naprawdę...
2,5 tysiąca lajków. Ty, Lakusiu, weź zobacz, jak ci leży do ręki, czy on nie za duży jest, czy będzie dobrze się dzwoniło.
No, powiem, chciałbym ten czerwony tu.
A to czerwony jest za 3000 lajków.
No dobra.
No to ten chce.
No dobra, no to weźmiemy. To 3000 lajków już dla pana ląduje i 2000 subskrypcji, proszę bardzo, tutaj
Jest, jest.
O, dziękuję ślicznie.
płacę. No dobra, no to dziękujemy.
Mam nadzieję, że telefon się spodoba i że wszystko będzie fajnie. W razie czego, w razie jakichś kłopotów, to można dzwonić.
No, to, ej tata, i co?
Ty, ale super.
I teraz mogę dzwonić na wszystko. Mogę dzwonić na policję, jak mi się coś będzie działo albo coś.
Ty, a poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, stój. Ja tutaj coś widzę w tym telefonie. Ty, tutaj jest napisane nawet, że GPS jest w tym telefonie.
Ty! On ma taką funkcję, patrz, ja teraz dużego na tym telefonie będę widział.
Serio?
No popatrz, czekaj.
Dużego można śledzić dużego, co ty mówisz?
Chodź. Chodź, ja będę patrzył w telefon, tylko żeby mi auto tu nie potrąciło. I poczekaj, tu idzie duży, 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 duży. Patrz, jest tu, jest tu.
Ej, czekaj, idzie tutaj, zobacz.
Ty, jak ja nie wierzę.
No dobra, idziemy sobie. A, czuj.
Ty go widzisz na telefonie i go widzimy normalnie tutaj. Ale sprytnie, to on pewnie też ma jakiś telefon z GPS-em, co, że możemy go namierzyć.
No, pewnie tak musi być, ale popatrz.
O Jezu, nic nie widzę na tym telefonie, co tam jest.
Co?
Kurde, mam nadzieję, że
Patrz, jakiego grata ma.
mnie nikt nie śledzi. O, dobra, idziemy. Telefon mi wypadł.
Dobra, wiesz co?
Ej, chodź.
Chodź, chodź tutaj odpuścimy, idziemy do domu, w którym to kierunku? Do domu musimy iść, chodź.
Prosto, prosto, idziemy, idziemy. Tu jest już, patrz, nasz ogródek, jak co? Poszło selfie, cyk. Dobra.
Selfie na naszym domku, ale super normalnie. Ja cię, ale super, Lakuś, masz
No.
O, czy to moi
telefon, co?
Ej, i chyba widzę jakiś.
ulubioni... Ja, Laki, to ty, czy ja mógłbym z tobą zdjęcie?
No oczywiście, wcześniej pamiętam, wczoraj byłeś tutaj pod domem i prosiłeś mnie o autograf, to dawaj zdjęcie, Lakuś, zrób nam zdjęcie i wyślij mu na
O,
Ej,
Facebooku.
o,
no i pstryk, poszło.
o, ja ci dziękuję, a co to za nowy super telefon? Ja ci dziękuję ci bardzo. Ale zdjęcie wyszło, ale jakość, naprawdę.
No, super jest ten telefon, najlepszy na świecie.
No.
Dzięki, tata. Piątka.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
To papa.
Dobra, to pa, czas ogólnie iść właśnie do domu. Ty, ale to chyba będzie niesprawiedliwie, bo ty masz teraz trochę lepszy od Franka telefon, to Franek może się gniewać troszeczkę na mnie.
No, to prawda. To prawda, ale ja jestem tata starszy i wiesz, jak to jest, nie?
Ale pyszny torcik, ale pyszny torcik.
I wiesz co, tata, wiesz co ja zrobię? Ja teraz sobie pójdę tutaj na ławeczkę przed dom, pograć może w tą najlepszą gierkę tutaj YouTubers Go. I albo, ty! Ja wiem co, mogę się wcielić normalnie w Pacmana i patrz, i on mi tutaj łapie. Cyk, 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 cyk.
Dobra, ja graj sobie, ja umyję swoje autko, pograj też sobie Brawl Stars, bo lubisz grać sobie Brawl Stars, pamiętam.
Uważaj. No i patrz, cyk.
Dobra, myję auto, tylko jeszcze zobaczę, czy Lakuś aby na pewno, czy on na pewno wszystko będzie bezpiecznie.
No i wygrałem.
Dobra, myję sobie autko, patrzcie.
I wygrałem.
<gasps> Gdzie on? Gdzieś on zniknął? Ej, czekajcie, bo ja nawet nie zdążyłem umyć auta, a on już zniknął. Ty, ale gdzie on jest? Był tutaj przed chwilą, grał w telefon, może telefon go gdzieś porwał? Gdzie on się podział? Nie no, nie wierzę. Muszę teraz też zrobić to co. Dobra, siadam na ten. Telefon muszę wziąć do ręki. Telefon się... Gdzie ja jestem? Co to się wyrabia?
Dobra, czemu oni mnie gonią?
Jakiś labirynt?
O nie, czemu oni mnie gonią? Gdzie jest mój tata? Gdzie jest mój tatuś? Gdzie jest mój tatuś?
O!
Am, niam, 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 niam.
Lakuś, jestem u góry, zobacz ty, zobacz tylko na to.
O! Ty, gdzie, tat?
Lakuś!
Widzę cię, widzę cię. Chyba musisz mną sterować, bo widzisz te takie żółte głowy, jak chcą chyba mnie zjeść.
Widzę, widzę, widzę. Ej, chcemy pograć w tą super gierkę? Jocie, ale superowa gra. Laki Team wygra wszystkie gierki. Dawajcie, Laki Team, pomóżcie nam.
Am, niam, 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 niam.
O nie, o nie. Ej, Lakuś, idź, idź prosto i w lewo teraz, w lewo, w lewo. Nie, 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 dobrze szedłeś, dobrze.
Tak?
Prosto i w lewo.
O.
Tak, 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 tutaj, tutaj. Leć dalej, leć szybko, szybko, gonią cię.
One są już blisko.
Lewo, lewo, lewo teraz. W lewo i teraz w prawo.
Dobra, dzięki. Dzięki. Ej, goni, goni, goni mnie, goni, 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 goni.
Teraz znów w prawo. Teraz w prawo, okej, szybko, szybko uciekaj od nich.
Am, niam, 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 niam.
Te stworki, musimy wygrać w tą grę, bo Laki Team wygrywa zawsze.
Am, niam, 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 niam. Am, niam, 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 niam.
Dobra, ej, tata, tata, chyba zaraz będę przy końcu labiryntu, więc w lewo, dzięki, dzięki.
Teraz lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, dobrze, dobrze.
O!
Am, niam, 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 niam.
Teraz w lewo, lecisz, lecisz labiryntem. Szybko, żeby cię tylko nie dogonili. Nie możesz dać się złapać, ja steruję tą grą cały i tak jakby, o, dobrze, ty miałeś jakiś wysoki skok, co?
Nie dogoni mnie. Tak. Tak, no, dostałem takiego, jakiś tutaj był super karta youtubers i mogłem skoczyć. O nie, jestem w takim ślepym zaułku. On mnie teraz złapie.
O nie, w tarapatach cię zapali w tarapaty, o nie,
Am, niam, niam, niam,
Mam
ślepy
niam, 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 niam.
tarapaty.
zaułek. Co, uciekamy, szybko
Am, niam, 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 niam,
Jesteś tu,
uciekajmy.
niam, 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 niam.
jesteś tu, tata. Dzięki. Ej, ślepy zaułek, ślepy zaułek.
O nie, o nie. O nie, ona nas
Am, niam, niam, niam,
Co my
zjadł,
niam, niam, niam,
teraz zrobimy?
o nie.
niam, niam, niam.
No nie, chyba przegraliśmy gierkę.
Zapraszam, niam, niam. Zapraszam, niam, niam.
Chyba przegraliśmy gierkę.
Zapraszam, niam, niam.
O nie, zobacz co to są za stworki w ogóle. Ale gierka fajna była, w tym telefonie normalnie się gra w te gierki jak na żywo.
No tak, tak, tak. Właśnie strasznie fajny telefon mi kupiłeś, ale już chyba już go nie chcę, tak mi się wydaje.
Am, niam, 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 niam.
I teraz poczekamy tutaj, bo ciekawe co oni będą kombinowali tu z nami. Musimy jakoś...
Ty, ale co wy, przecież mamy jeszcze dwa życia. My powinniśmy jeszcze teraz grać i przechodzić te labirynty, tak mi się wydaje.
No właśnie. Ej, ziomeczki, możemy tam sobie wejść? Poczekaj, ej, pan policjant!
Dzień dobry, dzień dobry, witam, co się stało? Nie, wy odchodzicie, idziecie stąd. Dzień dobry, pan Laki, tak? I pan Lakuś. Została wezwana policja. Pewna osoba taka jak Franek, to chyba jest pana syn, wezwał policję,
Franek wezwał policję, że co?
powiedział, że jego ojciec wraz z swoim bratem się zgubili.
Serio?
Naprawdę? Ty, wiesz, że Franek dzisiaj był na lekcji właśnie z policjantem i policjant mu tłumaczył, jak się powinno dzwonić w trakcie niebezpieczeństwa i chyba Franek się właśnie nauczył od pana.
Franek jest taki... No tak, chyba tak.
Tak, także wszystko mam nadzieję, że państwo już jesteście tutaj bezpieczni, już państwu nic nie grozi. Także no, Franek zachował się bardzo bohatersko dzisiaj.
No i super. Ty, nie wierzę w to, chyba musisz Frankowi też kupić taki najnowszy, najbardziej super telefon, najlepszy.
No to prawda, teraz naprawdę trzeba pochwalić Franka za jego super działanie, bo jeśli nie on, to kto by nas w tym momencie uratował, chociaż to była gra w sumie.
No tak, tak, ale wiesz, ale to zawsze, zawsze coś, więc chodźmy już do domu, co?
No dobra, jedźmy do domu.
Tata, ej, jak wróciliśmy i dałem wyjście z gry, to mnie tutaj wyrzuciło.
Lakuś, co ty tu robisz?
Ja nie wiem, o co chodzi. Weź mnie tu podnieś.
Przed chwilą ze mną szedłeś do domu. Czekaj, a jak ty tutaj się znalazłeś? Chodź, wychodź szybciutko.
O, dzięki, dzięki tata za uratowanie. Dobra, to wiesz co, super jest ten...
Ty ten telefon w ogóle mi dałeś. To czekaj, ja ci go może oddam, co?
No. Okej, dobra, to oddaj mi.
To masz ten telefon.
O, ej, co to?
Co to jest?
O nie!
Ej, to jest jakaś Nokia, najstarsza. Patrz, nawet zielony ekran ma.
Ty, to jest jakiś telefon, zobacz go. Ej, czemu ty się ruszasz? Oddawaj nasz telefon. Ej, on ucieka. Chodź tutaj.
O nie, o nie, gania mnie, gania mnie, nie!
Chodź tu, ziomeczku, stój tu.
Ty. Lakuś, Lakuś, ale w ogóle co? Czemu telefon chodzi?
Czemu mnie, nie idź w tą stronę, czemu mnie gonicie? Ja jestem waszym telefonem, o nie!
Nie.
O nie!
Twój telefon naprawdę chodzi.
Chodź tu, telefoniku, chodź tu, telefoniku, chodź tu.
Nie, to ja jestem nową aplikacją na telefonie, która polega na tym, że, o nie, która polega na tym, że jestem ochroną, możecie mnie wykupić i ja będę chronić właściciela.
Ty, Lakuś.
Ale to czemu mi wziąłeś mój telefon?
Nie, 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 nie wziąłem.
Lakuś, o czym on gada? Bo ja go nie rozumiem trochę.
No, ty jesteś tą apką, tą najlepszą, co będzie chroniła mnie przed tym, przed złem i w ogóle?
Ja jestem telefonem. Tak.
Mi chyba się wydaje, że to jest to oprogramowanie takie, to jest przed wirusami, chyba antywirusowe.
Tak, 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 antywirusowy.
Oj, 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 oj.
Ej, ziomeczku, zapraszam cię do naszego domu.
Tak? No, nie wiem.
Nie, Lakusiu, idziemy ogólnie Franka znaleźć. Frankowi najpierw trzeba pogratulować ogólnie czego on zrobił.
Właśnie.
Ale co, że telefony chodzą? Od kiedy tak jest? To chyba tylko na naszym serwerze, Lakusiu. Coś tu jest nie tak, co?
Tak, ale wiesz co? Ej, nie mam tego telefonu. On mi go wziął.
I jak teraz? To co, będzie musiał ci znów kupywać za 3000 lajków i 2000 subskrypcji nowy telefon?
Nie, na pewno przyjdzie tu oddać mi go. Ale patrz, Franek.
Okej, Franek.
Ja wreszcie wróciliście, w końcu ja się tak o was martwiłem.
Ale właśnie chcielibyśmy ci pogratulować z Lakusiem, bo uratowałeś nas, zadzwoniłeś w potrzebie pod odpowiednie służby, jak było trzeba.
No właśnie chciałem ci powiedzieć, że pan policjant przez ten telefon trochę mnie słabo słyszał.
O, to ta Nokia troszeczkę starsza.
No.
No to wiesz co? Ogólnie ja Lakusiowi przed chwilą kupiłem taki lepszy telefon. Gdzie masz, Lakusiu, ten telefon?
Już, już ci pokażę.
No.
Przecież go nie masz, bo ci telefon tamten zabrał.
Ej, faktycznie nie mam go. Ty, to...
Zabrał nam telefon, ale miał taki telefon, że normalnie dużego mieliśmy na GPS-ie pokazanego i mogliśmy go śledzić.
Tak, ale mega sprawa, to ja też bym mógł śledzić na przykład ciebie i ciebie i bym wam robił psikusy.
No, to wszystko się okazało, że jest wszystko dobrze.
Ej, patrzcie, świnka pije z kibelka.
No i... <laughs>
Aha.
<laughs> No, no ale to wszystko fajnie. Tutaj wrzucimy telefonik do kibelka.
Ale fajnie, dobra. Kliknijcie teraz łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby Lakuś i Franek mieli lepsze telefony. No i jesteście w Laki Team na pewno, napiszcie Laki Team w komentarzu. No i siemanko, pozdrowionka, oglądajcie codziennie filmy, bo codziennie są na kanale i pa pa.
Uhu! Pa, pa!
Siemanko.
Siemanko, amigos.